I T jest drogie, ale to nie znaczy, że musi kosztować fortunę. Dziś pokażę Ci, jak zaoszczędzić w obszarze I T, ale nie stracić firmy przez głupie błędy. Rok do roku wzrasta uzależnienie biznesu od technologii. Co za tym idzie, wzrasta budżet, jaki trzeba przeznaczyć na koszty związane z I T. Jednocześnie w każdej organizacji rośnie presja, by szukać wszędzie oszczędności. Postaram się pokazać, gdzie szukać oszczędności w I T, jak nie przesadzić z dokręcaniem kurka, tak żeby Twoja firma była w obszarze I T i bezpieczna, ale prowadziła swobodnie swój biznes. Są organizacje, w której koszty I T mogą dominować w budżecie, a ich niekontrolowanie może spowodować spore straty finansowe. Z drugiej strony zbytnie oszczędności w obszarze I T mogą spowodować awarie systemów, cyberzagrożenia, a to z kolei powoduje ogromne straty lub kary, które otrzyma firma. A co się składa na koszty I T? Podstawowa jedyneczka, czyli sprzęt. Komputery, serwery, urządzenia, które wykorzystujesz do działania w obszarze I T. Dwa, oprogramowanie, czyli cały software, czyli licencje, programy, z których korzystasz, ale również SaaSy, takie jak na przykład coroczna licencja odnowienia subskrypcji na firewalla. Trzy, infrastruktura chmurowa i hostingowa, czyli abonamenty, które wydajesz na hosting poczty, hosting serwerów, V P S-ów, aplikacji webowych, które masz u zewnętrznych dostawców. Cztery to wsparcie i helpdesk, czyli to są bliżej nieokreślone problemy informatyczne, które są rozwiązywane w każdej firmie. Albo poprzez stałe abonamenty, albo w formie po prostu rozliczania za godzinę. Pięć. Bezpieczeństwo, cyber security, czyli rozwiązania, które wspierają Twoje bezpieczeństwo, takie jak firewall, systemy bezpieczeństwa, szkolenia dla pracowników. Sześć. Zasoby ludzkie, czyli koszty po prostu wynagrodzeń pracowników, czy to wewnętrznych, czy zewnętrznych firm w postaci outsourcingu. I siódmy punkt, ubezpieczenia i bliżej nieokreślone opłaty, które pojawiają się z obszaru I T, jak na przykład opłaty za haracz. Jo, ale opłaty za haracz nie. Opłaty za okup? Okup, nie haracz. Okup, okup. Jak ransomware ci zaszyfrują, to płacisz okup, żeby odszyfrowali ci. Określiliśmy sobie, gdzie powstają koszty w obszarze I T, a teraz postaram się pokazać, jak szukać oszczędności w tych obszarach. Przechodząc do szukania oszczędności, pójdziemy tymi samymi punktami. Gdzie i jak można oszczędzić złotóweczki. Jedynka, optymalizacja infrastruktury sprzętowej. Trzeba zwrócić uwagę, czy serwer fizyczny, który stoi w Twojej firmie, warto, żeby dalej działał na przykład. Można przyjrzeć się laptopom, które kupujesz, czy nie wziąć ich w leasing lub zrezygnować z nowego sprzętu i kupić sprzęt poleasingowy, który ma mniejszą wartość, a przez kilka lat będzie Ci swobodnie służył. Dwa, racjonalizacja licencji i oprogramowania. Zastanów się, czy wszystkie aplikacje, z których korzysta Twoja firma, są wymagane lub nie dadzą Ci tego samego narzędzia typu open source. Możesz skonsolidować licencje, bo z tej samej aplikacji może korzystają dwa różne działy i każdy ma osobne licencje, a wystarczy im jedna. Jeżeli korzystasz z M trzysta sześćdziesiąt pięć, zobacz, czy wszystkie licencje masz wykorzystane, bo może płacisz za osobę, która już nie pracuje.
i nikt nie korzysta z jej licencji. Trzy. Rozwiązania chmurowe i SaaSowe i hostingi. Tam trzeba się przyjrzeć miejscu, gdzie są generowane największe koszty i może wystarczy w rozwiązaniu chmurowym przejść na skalowanie, czyli będą zasoby się zwiększać tylko i wyłącznie w momentach, w których są potrzebne, bo dzieje się to raz w miesiącu. Jeżeli chodzi o hosting, warto zobaczyć, czy nie masz przechowywanych plików, które powinieneś już dawno zarchiwizować lokalnie, albo po prostu usunąć, bo są niepotrzebne jakieś pliki typu powysyłane P D F w mailach, które ważą setki giga. Cztery. Wsparcie helpdesku i serwisu. Być może stworzenie jakiegoś bota z wykorzystaniem A I, który pokaże, jak rozwiązać podstawowe problemy, ograniczy koszty wydawane na bliżej nieokreślone problemy. Czyli zespół nauczy się szukać rozwiązania samemu, niż wszystko prosić zewnętrzne podmioty. Pięć. Bezpieczeństwo i cybersecurity. W tym obszarze najlepiej szukać oszczędności w szkoleniu pracowników. Jest bardzo dużo darmowych kursów, które znacznie podniosą poprzeczkę, jeżeli chodzi o umiejętności zespołu. Kolejnym obszarem jest przeanalizowanie, czy system bezpieczeństwa, który macie obecnie w firmie, jest wymagany do tego, co realizujecie. Być może tańsze rozwiązanie będzie równie bezpieczne dla Twojego biznesu, a koszt licencji nie będzie miesięczny, roczny, tylko będzie jednorazowy. W tym obszarze nie ma co przesadzać, bo to jest punkt, w którym wystawiasz się na strzał z zewnątrz. Sześć. Zasoby ludzkie. Nie ma co oszczędzać na specjalistach w Twojej firmie. Jednak możesz przyjrzeć się ich pracy i zadania powtarzalne, proste, może taniej będzie wyoutsourcować na zewnątrz lub zastosować A I do jakichś, nie wiem, tworzenia raportów. Raz nauczysz model do tworzenia raportów z obszaru, który Cię interesuje, jest potrzebny biznesowo i taniej będzie go w ten sposób generować. siedem. Ubezpieczenia i koszty nieokreślone. Tu nie będą się pojawiały duże koszty, jeżeli pozostałe elementy <laughs> będziesz miał poukładane, a jeżeli chodzi o ubezpieczenia, warto, zanim będziesz kontynuował swoją polisę w obszarze I T, zwrócić się do kilku różnych, e, ubezpieczycieli, żeby porównać ofertę. Czy za tą samą wartość nie dostaniesz czegoś po prostu taniej. Zanim przejdziemy do praktycznych wskazówek i dobrych praktyk, daj suba, daj łapkę w górę i lecimy dalej. Regularny audyt I T. Koniecznie stwórz listę sprzętu, jaki posiadasz, licencji, jaki posiadasz i umów kontraktorskich, jakie masz. Bo być może okazuje się, że przez kilka lat płacisz za serwer, z którego nigdy nie korzystałeś, albo masz dwa serwery pocztowe, oba opłacane, a tak naprawdę wykorzystujesz jeden. Koniecznie planuj budżet w dłuższej perspektywie. Być może zakup nowego serwera, który możesz w czasie rozbudować o na przykład, nie wiem, pamięć czy pamięć RAM, będzie tańszym rozwiązaniem niż teraz kupić tańszy poleasingowy, a za chwilę go wymieniać, bo przy koszcie sprzętu dochodzi jeszcze czas migracji i koszty związane z migrowaniem danych między serwerami. Bardzo dobra praktyka to inwestycja w umiejętności Twojego zespołu, chociażby w obszarze cybersecurity, czyli taniej będzie Ci nauczyć zespół dobrych praktyk, niż obładowywać się z różnymi systemami, a i tak czynnik ludzki spowoduje powstanie jakiegoś dużego kosztu, typu wyciek danych lub phishing. Wspieraj w swojej organizacji kulturę agile'ową, gdzie zespoły zwinnie potrafią się dostosować do zmian, jakie masz w organizacji. To ogranicza znacznie koszty, jakie ponosi Twoja organizacja. Koniecznie negocjuj z dostawcami. Kończy się okres terminowy, zarówno jeżeli to dotyczy czystego I T, licencji, jak również usług I C T, czyli takich telekomunikacyjnych, jak opłaty abonamentowe, czy za telefony, czy za łącza dostępowe, jakich Twoja firma korzysta. Jeżeli w zeszłym roku dali Ci cenę X, w tym roku dadzą Ci może minus dziesięć procent do tego? Zapytaj o rabat. To nie tylko stolica Maroka. Ostatnia porada to zrównoważony rozwój. Warto przeanalizować, czy na przykład urządzenia, które masz, te archaiczne, nie zjadają tyle prądu, że zwrot z wymiany na nowy będziesz miał po kwartale lub po dwóch. Pamiętaj, że komputery z lat dziewięćdziesiątych dwutysięcznych jadły więcej prądu niż obecne rozwiązania. A żeby dobrze zobrazować, jak wykorzystać oszczędzanie w obszarze I T, posłużę się historią jednego z naszych klientów. Trafił do nas w momencie, gdy miał zatrudnienie w okolicach stu dwudziestu osób. Wraz ze wzrostem zatrudnienia zawsze rosło zatrudnienie w ich wewnętrznym dziale I T. Po analizie, po audycie, który dla nich wykonaliśmy, wykazaliśmy szereg poprawek w procesach wdrażania pracowników. I teraz po paru latach mamy sytuację, że wzrośli do ponad dwustu osób, nie zwiększyli zatrudnienia wewnętrznego w firmie, a utrzymali stan kosztów outsourcingu świadczony przez nas. Na początku była korelacja wzrost zatrudnienia, wzrost zatrudnienia w I T. Po naszym dołączeniu, poprawie procesów, analizie kosztów licencji również, systemów, w których korzysta firma, nastąpiło wypłaszczenie, nie rosną znacząco koszty I T w stosunku do ilości pracowników, którzy dołączają do organizacji. Jeżeli Ty również chciałbyś znaleźć oszczędności w swoim I T i walczyć z takim systemem, bo zawsze tak było, bo zawsze tak ko- korzystaliśmy z jakichś usług, zapraszam Cię do formularza, który jest na dole w opisie. Wypełnij go, możemy wykonać dla Was audyt i znaleźć oszczędności w obszarze I T. Oszczędzanie w I T nie polega na bezrefleksyjnym cięciu kosztów gdzie się da, tylko na mądrym zarządzaniu zasobami i inwestycjami, jakie musisz poczynić w tym obszarze. Cyberbezpieczeństwo, stabilność i elastyczność rozwiązań to filary, na których musisz budować I T. Szybka lista kontrolna. Czy masz aktualny audyt sprzętu i oprogramowania? Czy przeglądasz regularnie umowy z dostawcami i dostosowujesz je do realnych potrzeb Twojej organizacji? Czy rozważasz przejście do chmury lub automatyzację wybranych procesów? Czy wiesz, jakie masz wskaźniki zużycia zasobów I T i czy monitorujesz je w czasie rzeczywistym? Mam nadzieję, że ta wiedza pomoże Ci znaleźć oszczędności w obszarze I T w Twojej firmie, a jednocześnie będziesz się stabilnie i bezpiecznie rozwijał. Daj suba, daj dzwoneczek, daj łapkę w górę. Zapraszam Cię do oglądania innych filmów na tym kanale. Cześć!